Chciałbym się troszkę wytłumaczyć z ostatnich przysiadów. Zostałem skrytykowany, że, że hańba czy tam wstyd, że robię niepełne przysiady. Chciałbym się wytłumaczyć. Ja od razu szanuję wszystkich, którzy są silniejsi ode mnie. Ja nigdy nie byłem najsilniejszy, więc nie robię pełnych przysiadów, ze względu, że jestem wysoki, mam szerokie biodra i ciężko mi to zrobić. Poza tym, jak próbowałem zejść na sam dół, to mój tyłek rośnie za bardzo, a mi zależy na czwórkach. Ja i tak mam predyspozycję do tyłka, który rośnie w okresie masowym. I ten. Druga sprawa, co do ciężarów. Liczę na zrozumienie, bo jestem krótko po siedmiomiesięcznej redukcji i krok po kroku staram się wrócić do ciężarów, więc sami rozumiecie, że mogę nie mieć jeszcze tyle siły, aczkolwiek po trzydziestu jeden latach ćwiczeń nie zależy mi na tym, żeby pobijać rekordy. Także tak w roli wytłumaczenia, tak to wygląda. Pozdrawiam i mam nadzieję, że mimo wszystko będę Was jakoś dalej inspirował.